Zaufalibyście lekarzowi swoje życie? Ja, tak, bo przecież lekarz ratuje, nie zabija. Tak uczono nas od dziecka. Ale w Petersburgu żył człowiek, który postanowił to odwrócić. W białym fartuchu z torbą lekarską i spokojnym tonem głosu wchodził do mieszkań, niosąc pomoc. Przynajmniej tak to wyglądało. Bo jego wizyty kończyły się zawsze tak samo, ciszą. Nie było krzyku, nie było walki, tylko oddech, który nagle się urywał. Nazywali go doktor śmierć. A on sam twierdził, że po prostu robił, co uważał za słuszne. Urodził się 14 listopada 1965 roku w Kolpinie, mieście zwyczajnym, szarym, nieodróżniającym się od setek innych wokół Leningradu. Dorastał w zwykłej rodzinie. Nic nadzwyczajnego, żadnych krzyków, żadnej biedy, żadnej przemocy. Dzieciństwo spędził na Wyspie Wasiliewskiej, w mieszkaniu, które pamiętało zapach mydła i świeżego chleba. Z okna było słychać dzwonek tramwaju, krzyk dzieci na podwórku, rozmowy sąsiadów na klatce. To był świat prosty i czysty. Był spokojnym dzieckiem, naiwnym, dobrym, zbyt ufny wobec dorosłych, zbyt miękki wobec świata. Nie był zadziorny, nigdy nie podniósł ręki na zwierzę. Wręcz przeciwnie, potrafił godzinami opatrywać poranionego kota albo dokarmiać bezdomnego psa. Według własnych wspomnień zawsze nieprzyjemnie mu było widzieć sceny okrucieństwa. Uczył się dobrze. Nie wyróżniał się niczym szczególnym, ani geniuszem, ani słabością. Po prostu istniał obok. Cichy, spokojny, niemal przezroczysty. Taki chłopiec, którego nauczyciele lubią, ale którego nikt potem nie pamięta. Po ukończeniu szkoły jego uwagę przyciągnęła medycyna. Świat, w którym życie i śmierć wydawały się mierzalne, przewidywalne i zrozumiałe. Wstąpił do Leningradzkiego Instytutu Medycznego, gdzie zimne korytarze pachniały formaliną, a echo kroków studentów odbijało się od ścian jak od pustych grobowców. Podczas studiów nie odnotowano poważnych przewinień. Był spokojny, skrupulatny, chłonął wiedzę jak gąbka. Każda lekcja, każda sekcja anatomiczna przybliżała go do marzenia, by zostać lekarzem, który ratuje życie. W 1989 roku ukończył studia z dyplomem pediatry. Formalnie był lekarzem dziecięcym, człowiekiem, któremu powierzano najmniejsze i najbardziej bezbronne życie. Mógłby być dobrym lekarzem, naprawdę. Ale świat wokół niego runął. Rosja lat 90. nie przypominała kraju, w którym uczciwa praca była nagradzana. Nie było miejsc pracy, nie było pieniędzy. Młody specjalista bez doświadczenia był nikim. Student, który kilka lat wcześniej marzył o ratowaniu życia, teraz mierzył się z biurokracją, pustymi aptekami i długimi godzinami dyżurów bez zapłaty.
Już w studenckie lata przyzwyczaił się, że pieniędzy nie ma. W akademiku, na praktykach, podczas dyżurów. Teraz to poczucie braku wkraczało w dorosłość. Chaos, nieprzewidywalność, brak środków. Wszystko to powoli kształtowało jego spojrzenie na świat. Po ukończeniu studiów podjął pracę jako felczer w petersburskiej stacji pogotowia ratunkowego, na podstacji numer 5. Pacjenci i ich rodziny wspominali go jako człowieka spokojnego, uważnego, profesjonalnego. Skarg prawie nie było, tylko jedno – za sporadyczne spóźnienia. Pracował bez końca. Jeździł do wszystkich. Od bogatych mieszkań w centrum po piwnice, w których umierali bezdomni. Znał każdy adres, każdą ulicę, każdy zapach miasta, które rozpadało się na kawałki. W domu czekała na niego rodzina, żona i mały syn. Na początku wszystko wydawało się zwyczajne. Ciche kolacje, rozmowy o przyszłości, nadzieja, że wkrótce będzie lepiej. Ale w Rosji lat 90. lepiej nie było nikomu. Lekarze zarabiali grosze, pracowali do wyczerpania. On też. Wracał do domu zmęczony, milczący, pusty. Żona czekała. Potem przestała. Pewnego dnia po prostu spakowała rzeczy i zabrała syna. Bez krzyku, bez łez. Tylko kroki na klatce schodowej i dźwięk zamykających się drzwi. Został sam. Z pracą, z syrenami karetek, z ciszą, która nie kończyła się nigdy. Po kilku miesiącach spotkał inną kobietę, też z medycyny. Ona rozumiała zmęczenie, nocne dyżury i pustkę w portfelu. Nie trzeba jej było tłumaczyć, dlaczego znowu w lodówce jest tylko chleb i lekarstwa. Razem było im łatwiej, ale nie jaśniej. Z nową żoną miał dwóch synów. Żyli skromnie. Małe mieszkanie z obdrapanymi tapetami, starymi meblami i dziecięcymi łóżeczkami zebranymi od znajomych. Przebijali się z dnia na dzień, z chleba na wodę. Czasem, po długich miesiącach, udawało się odłożyć trochę. Na telewizor, szafę, drobny remont kuchni. Ale gdy tylko zaczynali czuć odrobinę ulgi, przychodziło pismo: wypłata opóźniona, termin nieokreślony. Każde takie zawiadomienie bolało bardziej niż zmęczenie po nocnych dyżurach. Ratował cudze życia, ale nie potrafił uratować własnego. Pierwsza żona zaczęła domagać się alimentów. A potem wydarzyło się to, czego bał się najbardziej. Zmarła matka. Jego oparcie, człowiek, który pomagał przy dzieciach, przynosił jedzenie z działki. Wierzył, że wszystko się jeszcze ułoży. Po jej śmierci coś w nim pękło. Nie od razu. Nie gwałtownie. Najpierw przyszła pustka. Potem chłód. Podczas wezwań coraz częściej patrzył na starszych pacjentów inaczej. Zaczęli go irytować. Złościło go, że żyją, że wzywają pogotowie po kilka razy dziennie, czasem tylko po to, by porozmawiać. Każde takie wezwanie przypominało: matki już nie ma, a oni wciąż są. Widział cudze mieszkania, dywany, zapach kawy, miękkie światło lamp.
I czuł, jak w jego piersi rośnie coś lepkiego i ciemnego. To jeszcze nie była nienawiść. Jeszcze nie, to było poczucie niesprawiedliwości, powolne, gęste, jak dym wypełniające go od środka. A potem przyszło kolejne uderzenie. Kraj pogrążył się w chaosie. Default. Wypłat nie było tygodniami. Potem miesiącami. Koledzy z pogotowia, zwłaszcza mężczyźni, łapali się wszystkiego. Brali drugie, trzecie etaty. Niektórzy prawie nie wracali do domu. Ale on wiedział, że nie da rady. Że jego siły się kończą. Z każdym dniem, z każdym wezwaniem, z każdą nocą spędzoną w ambulansie, coś w nim gasło. W środku zaczynał się rodzić inny rytm, inny głos. Cichy, zimny, logiczny. Świat przestał być sprawiedliwy. I wydawało się, że właśnie teraz, po raz pierwszy, widzi wyjście. Była jesień. Taka prawdziwa, petersburska, z szarym niebem, mokrymi liśćmi i powietrzem, które pachniało deszczem i rdzą. Starsza kobieta siedziała przy oknie, patrząc, jak wiatr targa gałęziami. Dzwonek zabrzmiał niespodziewanie, w tej ciszy aż zbyt głośno. Z miejskiej przychodni, powiedział mężczyzna w progu, poprawiając torbę z medycznym symbolem. A pani wyniki krwi nie są najlepsze. Trzeba sprawdzić ciśnienie, temperaturę, może zrobić mały zastrzyk. W Rosji to nic niezwykłego. Do dziś istnieje praktyka lekarza dyżurnego, który przyjeżdża do domów pacjentów, zwłaszcza starszych, samotnych, takich, którzy nie mają siły, by iść do przychodni. Dla wielu to wciąż ostatnia nić zaufania. Mężczyzna mówił spokojnie, z lekkim uśmiechem. Rozłożył aparat, zmierzył ciśnienie, zapisał wyniki w notesie. Zadawał pytania o sen, o bóle, o pogodę. Wszystko wyglądało naturalnie. Zrobimy mały zastrzyk, dobrze? Kobieta skinęła głową. Igła dotknęła skóry, a chłód rozlał się po ramieniu. Świat stał się miękki, cichy, rozmazany. Kiedy się obudziła, za oknem było już jasno. Zegar wskazywał, że minęła prawie doba. W pokoju panował chaos. Szuflady otwarte, rzeczy porozrzucane, szkatułka z biżuterią pusta. Zniknęły dwa pierścionki, para kolczyków i $100. Mały skarb odkładany przez lata. Poszła do sąsiadów. Opowiedziała im wszystko. Głos drżał, ręce też. Sąsiedzi spojrzeli na siebie z zakłopotaniem. Babciu, może pani się pomyliła? Może to ktoś z rodziny? Na policji oficer tylko westchnął. Lekarz, tak? I zabrał tylko trochę? Nie, złodziej tak nie robi. Pewnie pani coś się przyśniło. Wróciła do domu. Usiadła przy oknie. W tym samym miejscu, gdzie dzień wcześniej czekała na lekarza. Za szybą wiatr znów szarpał liśćmi. Zegar tykał, ale dźwięk ten brzmiał inaczej. Jak echo cudzych kroków, które nigdy naprawdę nie odeszły. 14 listopada 1998 roku jesień była mokra i szara.
Kobieta otworzyła drzwi znajomemu lekarzowi. Rutyna, pomiar ciśnienia, pytania o sen, krótki zastrzyk. W półśnie nie spodziewała się niczego złego. Po spakowaniu biżuterii i pieniędzy przesunął ręce na kuchnię. Otworzył wszystkie palniki gazowej kuchenki. Cień śmierci w ciepłym mieszkaniu. Na szczęście sąsiedzi poczuli zapach i wezwali strażaków. Kobieta spała, nieświadoma katastrofy. Granica została niemal przekroczona. To była nie tylko kradzież. To był pierwszy krok w mrok. Był listopad 1999 roku. Telefon w służbie ratunkowej. Pożar na ulicy Nalicnaja 45. Strażacy przyjechali natychmiast. W mieszkaniu znaleziono dwa ciała. Starsza kobieta, 80-letnia Tamara Żadina i jej córka, 48-letnia Olga Persjoninowa, była balerina Mariińskiego Teatru. Na szyi młodszej kobiety znaleziono resztki pończoch, a na jej ciele i ciele matki ślady uderzeń śrubokrętem. W mieszkaniu nie było śladów włamania. Zniknęły cenne przedmioty. Stara ikona, srebrzona waza i inne drobiazgi. Śledczy Siergiej Zabotkin spojrzał na wyniki badań medycznych. Na zgięciach łokci starszej kobiety były ślady po ukłuciach. Wtedy przypomniał sobie inną sprawę. Ekateriny Paniny. Dzień wcześniej córka odeszła do sklepu, wróciła. Matka już nie żyła. Ekspertyza wskazała ostry atak serca, choć dla swoich lat kobieta była zdrowa. Z mieszkania zniknęły wartościowe rzeczy, a na łokciu matki znalazł ślad po iniekcji. Zabotkin zaczął przeglądać inne sprawy z wstrzyknięciami. Okazało się, że w mieście już dziesiątki podobnych przypadków były niewyjaśnione. Wszystkie miały wspólny wzór. Do domu przychodził lekarz z przychodni, mierzył ciśnienie, podawał zastrzyk, a pacjent tracił przytomność. Zniknęły wartościowe przedmioty. Niektórzy przeżywali, inni nie. Wreszcie zaczęło układać się w przerażającą całość. Rodziny składały zawiadomienia o morderstwie, lecz dopiero teraz śledczy mogli połączyć kropki. To nie były pojedyncze wypadki. To był systematyczny wzorzec zła. Miasto wstrzymało oddech. I w cieniu zwykłych domowych wizyt czaiła się prawda, której nikt nie chciał dostrzec wcześniej. Ekspertyza medyczna była jednoznaczna. Iniekcję wykonywał profesjonalista. Śledczy zaczęli rozumieć, dlaczego starsi ludzie wpuszczali nieznajomego do mieszkania. To nie była naiwność. To było zaufanie do osoby w białym kitlu, symbolizującej pomoc, bezpieczeństwo i rutynę codzienności. Rozpoczęto wywiady z ocalałymi seniorami. Wielu nie pamiętało dokładnie rysów twarzy sprawcy. Wiek robił swoje. Opis był mglisty. Mężczyzna średniego wieku, około 180 centymetrów wzrostu, krótkie włosy z zakolami, przyjemny w kontakcie, spokojny głos. Większość mówiła więcej o wrażeniu, jakie pozostawiał, niż o szczegółach.
Śledczy zaczęli analizować dokumenty personalne wszystkich mężczyzn w zawodzie medycznym. Około 2000 osób. Po wstępnej selekcji pozostawiono około 700 kandydatów pasujących wiekiem. Tymczasem zło nadal działało. Na początku 2000 roku ofiary flegmowego mordercy felczer stały się niemal cotygodniowym zjawiskiem. Trzy starsze kobiety i jeden mężczyzna pensjoner zostali zabici. Czasami zostawiał prowokacyjne znaleziska. W jednej z mieszkań znalazł zdjęcie córki zamordowanej i na lustrze napisał szminką: „Ty, dziewko, jesteś piękna, szkoda, że cię nie zastałem”, a strzałka wskazywała na fotografię. Jeśli nie znajdował pieniędzy, zabierał nawet chleb, kaszę, niedopite butelki wódki czy otwarte worki cukru. Jedna z najstraszniejszych historii wydarzyła się 13 stycznia 2000 roku. W tym dniu napastnik zaatakował dwie osoby. Jedną z nich była Lilia Maksimowa. Znalazła ją jej synowa, leżała w kałuży krwi. Dziewczyna sądziła, że jest martwa. Kiedy przyjechała milicja i próbowali ją przewrócić, Lilia jęknęła. 2 dni później odzyskała przytomność. Opowiedziała, co się wydarzyło. Do mieszkania przyszedł lekarz, powiedział, że przyniósł wyniki fluorografii, corocznego badania rentgenowskiego płuc, obowiązkowego w Rosji dla osób starszych i pracowników. Otworzyła drzwi. On zmierzył ciśnienie i zrobił zastrzyk. Wkrótce Lilia ocknęła się i zobaczyła, jak mężczyzna grzebie w jej rzeczach. Krzyknęła. On uderzył ją toporem w głowę i zniknął. Morderca czuł się bezkarny. Każde nowe przestępstwo umacniało jego poczucie władzy i kontroli. Śledczy natomiast plątały się za nim w cieniu, próbując łączyć pojedyncze sprawy w większy wzorzec, który jeszcze nie do końca ukazywał prawdziwą grozę. W mieście nikt nie wiedział, kiedy i gdzie uderzy znowu. I to właśnie ta niewiadoma napawała wszystkich przerażeniem. Śledczy bardzo liczyli na zeznania Lilii Maksimowej. Po uderzeniu w głowę kobieta częściowo straciła pamięć, ale jej wspomnienia i tak pozwoliły zrozumieć pierwszy fragment układanki. Podejrzewano, że sprawca wybierał ofiary spośród osób, które przeszły fluorografię, miał dostęp do wyników zawierających imię, nazwisko, wiek i adres. Tymczasem zabójca działał dalej, coraz śmielej. Ataki zdarzały się niemal codziennie. W mieszkaniu kolejnej ofiary pojawił się ponownie napis szminką na szybie: „Życie to frajda”. Na następny dzień nowa ofiara, Tamara Tichonowa. Kobieta zrobiła fluorografię w przychodni, ale nie zdążyła odebrać wyników. Dotarły do niej wraz z wizytą lekarza. Lekarz przyszedł do mieszkania, zmierzył ciśnienie i zrobił zastrzyk.
Kobieta ocknęła się dopiero po 2 godzinach. Wszystkich cennych rzeczy już nie było. Śledczy wreszcie dostrzegli schemat. Każda ofiara wcześniej robiła fluorografię w przychodni 56. Wyniki były łatwo dostępne. Lekarze układali je w prostych kartonach na korytarzu. Przeanalizowano dziennik wizyt i sporządzono listę seniorek, które robiły fluorografię w grudniu i styczniu, ponad 2000 osób. Trzeba było szybko sprawdzić, kto odebrał wyniki, a kto nie zdążył. Policjanci pracowali dniami i nocami, ostrzegając wszystkich. Nie zdążyli. 14 stycznia doszło do nowego morderstwa. 75-letnia pensjonerka, pani Michajewa, została znaleziona w mieszkaniu. Na ręce miał ślad po zastrzyku. Była w rejestrze, ale funkcjonariusze nie zdążyli się z nią skontaktować. Wyraźnie ujawnił się także wzorzec czasowy. Napady miały miejsce od 10 do 13 w dni robocze. Wtedy w domach zwykle nikogo nie było. Ponieważ Michajewą zabito w piątek, następna ofiara mogła paść w poniedziałek. Do niedzieli śledztwo odnotowało brakujące wyniki – 77 fluorografii. Każdego dnia zabójca mógł wejść do mieszkania kolejnej ofiary. Cień strachu zawisł nad całym miastem. Nie można już było czekać. Wczesnym rankiem, w poniedziałek, 17 stycznia, rozpoczęła się operacja. Funkcjonariuszy było za mało. Sił nie starczało na wszystkie adresy. W 36 mieszkaniach rozstawiono zasadzki. Na ulicach dyżurowało około 500 policjantów. Patrole drogowe zatrzymywały każdą karetkę pogotowia, sprawdzając dokumenty i twarze kierowców. Jak później wspominał drugi oficer prowadzący sprawę, Anatolij Kismereshin, uprzedziliśmy wszystkie potencjalne ofiary, tłumacząc, że w poniedziałek rano mogą do nich przyjść funkcjonariusze, by urządzić zasadzkę, ale wielu się bało, nie wpuszczało nas do mieszkań, więc musieliśmy czuwać pod klatkami schodowymi. Emerytka Zoja Kruza, mieszkająca przy ulicy Turku 27, też długo nie otwierała drzwi. Bała się. Ale policjanci wiedzieli, że tego dnia ma urodziny. Przynieśli tort. To przełamało lody. Zoja w końcu ich wpuściła. Usiedli w kuchni. Rozmawiali, pili kawę. Czas płynął. Nikt nie dzwonił. Zaczynali już myśleć, że operacja zakończy się fiaskiem. I nagle dzwonek. 12:50. Cichy, krótki sygnał, Zoja zamarła. Nikogo się nie spodziewała. Dzieci miały przyjść dopiero wieczorem z życzeniami. Serca funkcjonariuszy stanęły. Kto tam? Zapytała kobieta. Lekarz. Proszę otworzyć, jestem z przychodni. Potem wszystko potoczyło się błyskawicznie. Drzwi się otworzyły. Zza nich wyszedł policjant z otwartą legitymacją. Doktor rzucił się do ucieczki. Nie zdążył. To był 34-letni Maksym Pietrow. Lekarz pediatra z wykształcenia. Felczer z piątej podstacji pogotowia ratunkowego. Człowiek, któremu powierzano życie, a on niósł śmierć.
Pietrow krzyczał, że to pomyłka, że jest tylko lekarzem, że nie rozumie, o co go oskarżają, ale walizka znaleziona przy nim mówiła sama za siebie. W środku, dziwny jak na lekarza zestaw, kuchenny nóż, brzytwa, damskie pończochy i ampułki z anaprylinem, lekiem obniżającym ciśnienie, którego przedawkowanie powoduje omdlenie. Obok leżał ciśnieniomierz, strzykawki i kilka zaświadczeń z nazwiskami i adresami. W mieszkaniu Pietrowa przeprowadzono rewizję. Drzwi otworzyła jego żona, również lekarka. Spokojnie pokazywała przedmioty, które mąż przynosił do domu. Magnetofon, odtwarzacz wideo, świecznik, czajnik. Śledczy zapytali, nie zastanawiało panią, skąd to wszystko pochodzi? Kobieta spuściła wzrok. Zastanawiało, odpowiedziała cicho. Mówił, że to zapłata za dodatkową pracę, że po godzinach usypia zwierzęta, a właściciele płacą rzeczami. Ale w mieszkaniu znaleziono tylko część łupów. Resztę Pietrow sprzedawał paserowi na targu siennym. Jego również później aresztowano. Wkrótce ocalałe ofiary rozpoznały Pietrowa. Niektóre trzęsły się na sam jego widok. Mówiły, że bały się go nawet po jego zatrzymaniu. Sam Pietrow później przyznał. Biały fartuch dawał mu poczucie nietykalności. Twierdził, że to właśnie fartuch otwierał przed nim drzwi. Ludzie widzieli w nim lekarza, nie mordercę. Powtarzał, że na początku nie chciał nikogo zabijać. Że śmierć przychodziła wtedy, gdy go przyłapywano. Ale potem zdecydował, że nie będzie zostawiać świadków, a z czasem zaczął się tym chwalić. Podczas przesłuchań mówił z dumą, że tylko on potrafił popełniać zbrodnie w tak przebiegły sposób. Że nikt inny nie wpadłby na to, by wykorzystać zaufanie jako broń. Na sali sądowej bronił siebie samego. Godzinami przygotowywał się do posiedzeń, czytał kodeksy, wertował książki, układał pytania. W sądzie odwołał wcześniejsze zeznania, twierdząc, że wydobyto je przemocą. Mówił precyzyjnie, zadawał pytania, które nie każdy profesjonalista potrafiłby wymyślić. Był inteligentny. Szkoda, że ten umysł został skierowany na straszną drogę. Biegli orzekli, że był poczytalny. Psychiatrzy mówili to samo. Wykształcony, bystry, nienachalnie ujmujący rozmówca. W niczym nie przypominał stereotypu seryjnego mordercy. A jednak dowody były przytłaczające. Skazano go za zabójstwo 11 osób. Sąd wymierzył karę dożywotniego pozbawienia wolności. On sam nigdy nie przyznał się do winy. W trakcie procesu i później w kolonii karnej skarżył się na warunki pobytu. Mówił o przepełnionych celach, o braku ogrzewania w surowe rosyjskie zimy, o hałasie i wilgoci. W 2012 roku złożył skargę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Trybunał uznał, że był przetrzymywany w nieludzkich warunkach i zasądził odszkodowanie 16 700 euro. Dla standardów rosyjskich znaczna suma. Do dziś przebywa w więzieniu. Czasami odwiedzają go dziennikarze, udziela wywiadów. Mówi, że wciąż marzy o pomaganiu ludziom. Tłumaczy, że wszedł na drogę przestępstw wyłącznie z chciwości. Marzy, by wyjść i zostać sprzątaczem. Twierdzi, że nie śnią mu się ofiary i żałuje. Ale w jego słowach słychać także chłód. Argumenty wyliczone tak, jak ustawiał kiedyś igły i procedury. To była historia Maksyma Pietrowa, człowieka, który w białym kitlu odebrał życie 11 osobom. Jak myślicie, moi drodzy słuchacze, co go złamało? Co sprawiło, że lekarz zamienił się w mordercę? Chaos lat 90., głód, strach przed jutrem? A przecież tylu ludzi żyło wtedy tak samo i nie stali się potworami. Napiszcie w komentarzach, gdzie według was przebiega ta granica. Bardzo ciekawi mnie wasze zdanie. Zostawcie lajka, żeby to nagranie nie zniknęło w cieniu czasu. I pamiętajcie, zło czai się blisko. Czasem to człowiek w białym kitlu, któremu oddajecie swoje życie. Do zobaczenia.